Dzień 442 robienia napadów aż do premiery GTA 6. Henryk Kowalski 1472 napisał: Wyzwanie, napad na kasyno z randomami, bez minimapy i bez auto-aima. Powtórka, proszę państwa, z wczoraj, mam nadzieję, że się uda. Tutaj jest o wiele trudniej znaleźć randomów. Jak robię napad, przeważnie, no to od razu mam pełne lobby. Czekam minutę, dwie. Ale kiedy gram na celowaniu zwykłym, nieasystowanym, to uwaga, uwaga, moi sojusznicy, którzy do mnie dobijają, też grają na takim samym celowaniu. Przez co chętnych jest zdecydowanie, zdecydowanie mniej. I strasznie trudno jest znaleźć ludzi. Czemu się tutaj słyszę krzyki? No i no come on, o co chodzi? Okej, w końcu mamy luda. Dobili. Ale po jakim czasie? Masakra. Ej, no come on, co do... Naprawdę to się jeszcze dołącza do mojego lobby? I czemu tam ci krzyczą cały czas? Nie wystarczy, że ja krzyczę? Gro, please. Daj mnie to. Wejście. Lobby pracownicze. Mam poziom 32 w ekipie. Mam nadzieję, że on jakkolwiek ogarnia, skoro przyjął to zaproszenie. Znaczy, <laughs> nie no, warto mieć marzenia oczywiście. Akceptuj 15%. Kolego sympatyczny. Albo niesympatyczny, bo więcej nie dostaniesz. Wbijasz na gotowy finał na diamenty, najlepszy możliwy łup i nie dostaniesz więcej niż 15%. Jak była opcja zmniejszenia, ci zmniejszył, więc się ciesz, że masz te 15%. A dam sobie losowy strój. Będę sobie skipował, aż oni zaakceptują i mi wystartuje. Bo nie mogę się zdecydować, który strój Watch Dogsowy jest lepszy. No, gościu, akceptuj, please. Patrz, ile czasu dobiera ten strój. Co za typ? Jest. Mamy taką pikowaną, to się nazywa, tak? Niechaj tak będzie. Elo, koledzy. Witam serdecznie, podwiozłem ich, żeby wiedzieli, jak się korzysta. Czemu gościu idzie tam prosto pod kamerę? Czemu gościu to... Samochód się przeparkował, widzieliście? No nieźle. A, zapomniałem wyłączyć mapę, ale to akurat nie jest kłopot. Pozwólcie, że zrobię to teraz. Nie no, nie idźcie tam. No kurwa! <laughs> No nie da się! Nie da się, kurde, z tymi typami grać! O, masakra, dawno, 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 naprawdę dawno się nie spotkałem z czymś takim, żeby alarm w ten sposób odpalić. To jest standard, jest to. Zobaczcie, że ani jedna, ani druga osoba nie walnęła w to. Czyli ani jedna, ani druga osoba nie wie, jak się robi napad na kasyno, wychodzi na to. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co się odwaliło. Punkt kontrolny, po raz kolejny, no oczywiście. Mówię wam, trudność nie jest w tym, żeby przejść to bez auto-aima i bez minimapy. Trudność jest w tym, że mam o wiele mniej randomów do zgarnięcia, ale to strasznie dziwne, bo wydaje mi się, że standardowo jak wchodzisz do gierki, masz auto-aima włączonego. A jak ktoś wyłącza auto-aima, to powinien być bardziej ogarnięty, a wychodzi na to, że nie ma różnicy. Totalnie. Gościu, pojaw się, dzięki. Dobra.
Rozstawienie takie widzę, jak jest wczoraj. Nic się w tej kwestii nie zmieniło. Czy oni w ogóle idą za mną? Czy gdzie jest ten drugi? Halo? Ej, no kurde, no! Dobra, dostaję w czambo. Idą za mną? Gdzie jest ten kolejny? No kurde, no! Ej, naprawdę nie da się. I to nie wiem, który zginął. Który zginął? Ja sprawdzam. Ostatnie 15 sekund. Co będzie widać na tym podglądzie teraz. To wszystko wyczyściłem, nie? A gość tak jak zginął. Ten 32 poziom. Ja pierdzielę, naprawdę, tego tak nie rozumiem. Jeżeli nie nie wiem. Wy tak macie w gierkach, jak gracie z kimś bardziej doświadczonym, to ja na przykład jak gram z kimś bardziej doświadczonym, ogólnie lubię grać z ludźmi, którzy są lepsi ode mnie w różne gry, no to po prostu mówię, hej, zrób to za mnie, nie? Ja podpatrzę, nauczę się. A oni nie! Oni własna inicjatywa. Chodź za mną. No chodźcie wszyscy. Gościu stoi w tym. Cały czas. Idziecie za mną? O, idzie za mną, super. Fantastycznie. No ale nie przechodź przez te drzwi, nie blokuj mnie, bo muszę biec. No widzicie, no właśnie przez te randomy takie. Będzie alarm czy nie? Dobra, nie ma alarmu na całe szczęście, mimo że wystrzelił. No kurde no! Nawet się poruszać nie potrafią. A gdzie ten drugi? No nie gadajcie, że się zgubił. To w ogóle kamera jest, oni będą stać przy tej kamerze przez 15 minut. Zgaduję. Dobra, nara. Gdzie jest reszta? Gdzie są randomy? Dobra, są randomy, super. Chodźcie ze mną, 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 chodźcie ze mną. Tutaj, chodźcie. Wait right here. Wait, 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 wait. Proszę, żeby oni ogarnęli. Tutaj. I teraz się zawracamy, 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 zawracamy. Zawracamy! No kurwa mać, kamera jest! Centralnie gościu jest na kamerze, nie? Ja pierdolę, no kurwa! Nie wytrzymam z nimi. No widzicie? Nie da się, kurwa, wychodzę z tej gry, pierdolę to. Kurwa mać! Nie da się, kompletnie się kurwa nie da w tą grę grać. No to wychodzi na to, że startujemy z levelem 505, a także 46. Miejmy nadzieję, że obaj. No bo nawet nie chcę mówić, że ten 505 będzie ogarniał, bo to naprawdę jest loteria. Wiecie co? Może strony Watch Dogs sobie przynoszą pecha. Ale nawet jeżeli to robią, no to musimy w nich grać. Są fantastyczne.
Wait, co się stało? A ja mam na pierwszej osobie biegam. A ja się dziwię, myślałem, że ta postać, która była przede mną, to jest moja postać, że wiecie, że kamera została w tym samym miejscu, a postać biega. Dobra, zobaczmy moich sojuszników. No bo to jest moja finalna ekipa. Z nimi się uda zrobić napad, zobaczmy, z kim gramy. Ten gościu jest... Zobaczcie, KD ma, KD7. Czyli mamy 7 zabójstw i do tej pory ani razu nie umarł. Turecki, angielski. Zjednoczone, a także angielski i Brytania. Nieźle. A jeżeli chodzi o tego gościa, to on jest Rydedama. Dobra, to już gościa lubię. Włoski. Okej, dobra, może być. Całkiem niezłe zaparkowanie. Jestem pod wrażeniem tego sojusznika. O, nawet kartę mu się udało użyć. Nie no, czuję, że się uda. Wierzę w to szczerze. Dobrze. Pierwsze walnięte. Teraz tak, tu czekamy, aż gość się pojawi. Pojawił się, to robimy elimination. Tu kolejny. Dostaje headshota. Czy przeciwnicy zawsze są ustawieni w ten sam sposób? O co chodzi? Moja postać zrobiła jakiegoś front flipa. Dobra. Tu jest gościu. Dostaje w czambo. Otwieramy. Może inną osobę dam. Jak na razie wszyscy biegają za mną. Jest fantastycznie. Najbardziej boję się o tam etap, w którym... Kurde, ten gościu mnie irytuje. Bo przejmuje inicjatywę. Dobra, gościu jest słaby. Już może boi się randoma, że kamera go ogarnie. Taka szansa. Dobra. I może wystrzelił to miasto problemu. No i co teraz? No gościu ma inną taktykę. Ja nie jestem fanem tej taktyki, bo ona jest ryzykowna. Wolę gościa przepuścić. A on go po prostu dorwie w środku. No i kurwa, tak się właśnie kończy dorywanie w środku. Czy to zauważył? Wystrzelił, ale nie. No to dobrze. Raz. Dobra. Nie chciałem strzelać, bo wiecie, bym ja strzelił i on strzelił i by był kłopot. Bo pocisk poleciał sobie dalej. Proszę, nie wywal mnie podczas przechodzenia przez skarbiec. Bo jeżeli to się stanie, to się bardzo zirytuję. <clears throat> Czemu wszyscy skaczą? Nie skaczcie, please. Przebiegnijmy to normalnie. Wejdź przez śluzę. Nie, no wywali ich. Tak? Czy nie? Please nie. Pojaw się w interfejsie. Nie, wywali ich. Nie, dobra, jest git. Jezus Maria, zawał.
Dajemy im? Nie, dobra, ja będę. Zrobił speedrun z tym. On wcześniej zaczął, ale mimo wszystko mam nadzieję, że się uda przed nim to zrobić. Więc lecimy na pełnej. Pierwsze poszło. Nie wiem, czy mam ochotę na Gothica. Tak mnie naszło teraz. Muszę zagrać w Gothica. Kiedy przechodziłem sobie Gothica raz na rok. Co najmniej. A ostatnio to zagrałem z 5 lat temu, jak nie dalej. W tym samym czasie zrobiliśmy. Patrząc na to, że on wcześniej zaczął. Wracając. Niedługo wyjdzie, kurde. Remake Gothica. Wyjdzie także... Co wyjdzie? Wyjdą klasyczne wersje. Trzeba będzie wbić platynę. Po raz pierwszy na konsoli. Fajnie będzie. Dobra, ja lecę haken machen robić. Tylko problem jest taki, że nawet nie wiem, czy jest tam diamenty, czy tam nie ma diamentów, nie? Jak gościu zbiera ze środka jeden, a czy dwóch zbiera, tylko jeden zbiera. Dobra, niech ten jeden zbiera. Nie ma z tym problemu, aby nie zaczął hakować. Trochę zwaliłem zhakowanie, ale to nie jest kłopot. Kurde, znowu zwaliłem hakowanie. Trochę przypał. Strasznie. Jestem pod wrażeniem swojej niewiedzy w tym momencie. Ale mimo wszystko poszło jak na klasę GTA całkiem szybko, przyjemnie. Dobra. Tu mamy haken machen kolejne. Mamy tylko jeden stół, dobra. To ten jeden stół zostawię. Polecę dalej. Na lewo polecę. Dobra, zbieraj te stoły, ja polecę na lewo. Czy to jest zamknięte, jest zamknięte. Czy tam jest stół, jest stół. Dobra, to tworzę jeszcze to i zaczynam zbierać łupy. No powiem wam, że bez minimapy jest troszeczkę trudniej. Zdecydowanie. A jeszcze mamy diamenty, co wymaga, wiecie, sporo czasu. Wiecie, dużo zbieractwa w tym sensie. Haken machen zakończonen. A, niemiecki? To jest mój ulubiony język niemiecki. Uwielbiam niemiecki. Trzeba znać język wroga. Nie no, żartuję. A może nie żartuję. Dum, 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 dum. Niezła onomatopeja, nie? W ogóle fajne słowo to jest onomatopeja. Jak ktoś nie wie, czym jest onomatopeja, to nauczę. Onomatopeja to jest takie coś jak takie naśladownictwo dźwięków, czyli na przykład, nie wiem. Py, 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 py. No, że zbieram hajs, nie? Dźwięk onomatopeja jak robię. Albo onomatopeja to jest takie, na przykład robię... Nie wiem. Co robię? Coś mogę robić, na pewno. <laughs> Czekajcie, to jest stół? Jest stół, diamenty, wow! Nawet nie wiadomo, ile mam czasu w sumie. Ja w sumie wyłączyłem minimapę, a powinienem wyłączyć tylko interfejs. Znaczy na odwrót. Wyłączyłem cały interfejs, a powinienem wyłączyć tylko dźwięk.
Znaczy, kurde! Czekajcie, jeszcze raz. Wyłączyłem minimapę i wyłączyłem także cały interfejs, a powinienem włączyć tylko minimapę. Bo to było w wyzwaniu, a ja żebym sobie jeszcze bardziej utrudnił i nawet nie widzę ile mam czasu. Niedobrze. Dobra, czyli ten wyszedł, ten kolejny też wychodzi, czyli wszystko mamy zebrane, tylko random zbiera, ale zostało mu 40 sekund, czyli na lajcie się uda wyjść. Jezus Maria. Dobra, teraz jeszcze druga sprawa jest taka, że musimy wyjść z tego. Bo to, że udało się wejść, to znaczy, że uda się wyjść. To jest właśnie kłopot pewnego rodzaju. Dobra, opuszczaj ten skarbiec. Witam serdecznie. No i teraz robimy karty. Ale synchronization! Muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tej synchronizacji. Mam nadzieję, że dobra synchronizacja będzie także tutaj, w tunelu. I nas nie wydupi. No proszę nie sprintować, tak, bo nas wydupi. Totalnie. Nie, wydaje mi się, że to lepiej byłoby koło siebie. Nie wiem, jak to kurde wpływa. Nigdy mnie nie walał na konsoli, a ostatnio mnie wywala na konsoli. No i patrzcie, znowu jest kłopot. No zobaczcie, ile czasu. Dalej jest komunikat od tego. Ej, w sumie ja nie widzę, czy mapa się pojawiła, czy się nie pojawiła, bo ja zawsze patrzę na to, że wiecie, interfejs znika cały. Ja się przechodzi. A teraz nawet nie znika interfejs, bo <laughs> po prostu nie mam interfejsu. I w tym jest kłopot, proszę państwa. Dobra, nie biegniemy. Może powinienem puścić tego randoma pierwszego, nie? A może nie. Więc biegniemy. Na pełnej. No i patrzcie, używa cały czas tego paralizatora, nie? Nie mogę z nim. No dobra, random tutaj prowadzi. Pokaż swoje skillsy. No nie, no gościu używa systemu osłon, nie?
But you can still make it out undetected if you do exactly what I say.
No może tu jest otwarte. Tu jest otwarte, proszę państwa. A nie, zamknięte. Nie, zamknięte. Z drugiej strony zamknięte. Zapyrte. W ogóle to strażnik nie patroluje, czy co? Nie wiem, idziemy czy nie idziemy? Ogarnia gościu, czy nie ogarnia? Nie no, zauważył go! No co za typ, i ten jeszcze wysoki poziom. Dobra, wychodzimy, kurwa, tędy. Nie, dostaję mocno. Wychodzimy. Dobra, dobrze?
Ale jest git. Niech nie zginie nikt. Proszę. Proszę, nie zgiń. Nie zginie tamten. Jezus Maria, no oczywiście, no. Ale widzicie, no wszyscy już byli przy drzwiach. Nie wystarczyło razem z nami biegać. Ale nie, właśnie ludzie muszą zawsze, kurde, jakieś własne ścieżki szukać. I to jeszcze ten, co najmniejszy ma level. Tutaj się kamera na mnie patrzy trochę. Ale mnie to nie niepokoi.
If we pull this off, it'll be the crown jewel of my
Ja biegnę. Plus jest taki tego resetu, że dostałem więcej expa.
the hardest achievement on the console of life.
Ale wiecie co? Boję się trochę, bo robi taki drugi challenge, który polega na tym, czemu nie mają moich randomów koło mnie.
It'll be back
Dobra, są tutaj.
too many at the same time, they'll
Czemu strzelał?
we should take out one more camera and they'll know something's up.
I ten jeszcze Omar strzelał, tak? Jezus Maria. Omer, sorry.
Listen up, we have bad news and good news.
Omar to był w tym.
The bad news is they did a spot check on the vaults.
W... Jak się nazywa to?
Robbed. They have no idea who or how.
Coś tam ulicy.
<laughs> The cops are on their way, but you can still make it out undetected if you do exactly what I say.
Prawo ulicy. On był Omar.
If you're caught now, the shit really hits the fan.
Nie, biegnę.
You did good down there. This is gonna be a nice little payday and a whole lot of smug satisfaction.
Mhm.
<laughs> Must be tiring running around with all that
Nie, w ogóle jakoś mało tych strażników tutaj jest.
That's how we like it.
Nie możemy się przebrać? Zniknęły stroje? A, wy mamy gramy na cicho, to w ogóle czemu ja w ten sposób uciekam? Dobra, odwaliłem akcję. Czemu w ogóle w ten sposób uciekam?
I've missed this.
Nie mam absolutnie pojęcia. Dobra, zalarowałem ochronę. No ale już się, no ten gościu, patrzcie, on slow motion biegnie. Musiałem to zrobić. Inaczej byśmy nie uciekli, bo gościu by był zauważony. Więc musiałem podjąć ryzyko, no i się nie opłaciło. Znaczy w sumie opłaciło się, bo uciekliśmy, tak to by gościu zginął. O mój Boże. Nie da się, proszę państwa, z tymi typami. Ja w ogóle myślałem, że robię grupę seks. <laughs> I przez to myślałem, że inaczej strażnicy się poruszają, nie? Masakra, to bym środkiem se poszedł, tak jest prościej. <laughs> Nie wiem czemu tak. Nie no, co oni robią?
Them in position.
Kurwa mać! Ja w ogóle nie wiem, czemu ja Nie no, nie wytrzymam. Uciekam tędy. Nie no, gdzie są pojazdy? Tam zaparkował. Ja pierdzielę. Przekąski. Pancerz. Nie mam pojęcia, ile mam HP. Zawsze czub do kupca. Ja tu zginę. Ja nie wiem, ile mam HP. My biegniemy cały czas. Jakby było na cicho, byłoby prościej. Ale niestety, gram z randomami. Bez minimapy. To nie jest proste. Mission Impossible. <laughs> Czekaj, gdzie jest ten pojazd? Kurde, jakiś zaparkowany ciekawie. No nigdy nie brałem innego kupca, nie? Znaczy, tak, kurde, od kierowcy zależy. Kurde, nie wytrzymam z tym. Leczę się, a nawet nie wiem, ile HP mi spadło. Ale możliwe, że dużo. Nawet nie mogę nic zareagować. Same 50 expa.
Gdzie są moi sojusznicy? Dobra. Jest u mnie ten słabiak. Dobrze. Może być. Ja będę sobie jadł przekąski cały czas. I lecimy po helikopterek. Patrzcie, jak wpierdzielam przekąski. Tyle kalorii, że to szok. Ale mamy przynajmniej pewność, że przeżyjemy. Przynajmniej tak sobie wmawiam. No nie mogę, no <laughs> akurat no, taka szeroka droga, akurat musiałem ja uderzyć w typiarza. Nie ma helikoptera. Nie ma helikoptera! To oznacza kłopoty. A mój sojusznik poleciał tam, jakby helikopter tam był, tak? On się tam wspina, a helikoptera nie ma. I przez niego nie mogę zrespić helikoptera. I ja pierdzielę, kurwa, jeszcze 500 level, nie? Ale nie, może jakiś prawie się zarespi, może... No nie ma szans, no bo on jest zbyt blisko tego miejsca respu. Dobra, jest, zrespiłem helikopter. Dobra, jest git.
Really have used a decoy here. Guess I just have to be fast.
Chyba że nie widziałem go przez tyle czasu? Ale nie, no raczej tam go nie było.
The driver has them in position.
Zginie random. Ja zginąłem. Ale random chyba też zginął. Czy nie? Ja nie wiem, ile mam HP. O, masakra. Jak? Nie, tylko ja zginąłem. Nie mogę. No ale jeszcze raz. Biegniemy. Tym razem się uda, wierzę w to szczerze. Czy w ogóle mam sojuszników za sobą? Oni tam są? Są. Super. Cieszę się niezmiernie. A najgorsze jest to, że ja nawet nie mam HP, no. A wy brońcie mnie jakkolwiek. Znaczy oni nie wiedzą w sumie, że ja tutaj jestem. Aha. No teraz na pewno zginę. No może nie. A może tak? Dobra, biegnę. Czemu nie pokazuje mi, jak wybieram przekąski? Ile mam tego? Interfejs jest zastosowany. No nie, najgorzej. Bo dołączył do mnie gościu, który ma wysoki poziom i on wie, jak się porusza w tej grze komputerowej. Jakkolwiek, chociaż udowodnił, że nie wie, jak się respi helikopter. On postanowił, że on jedzie w tym miejscu, zawsze jest helikopter, więc helikopter zawsze tam będzie. No ale nie było go. I wtedy właśnie był kłopot. Jest helikopter. Czy jest z nami sojusznik? Gdzie jest nasz sojusznik? Ej, halo. Where is mój sojusznik? Gdzie on jest? Ej, no kurde, gdzie on jest, naprawdę. Na górę. Się wspinam. On jest z nami gdzieś, czy nie? Nie widzę go nigdzie.
No nie wytrzymam, dobra, skakuj. Tutaj. Tutaj. I na górę. Dawaj, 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 dawaj.
Guess you'll just have to be fast.
One more time.
Getaway cars, go! The driver has them in position.
Gdzie on jest? Kurwa mać, no wiedziałem, no wiedziałem. Ja pierdolę, kurwa. Czemu ci randomy tacy muszą być? No i próbuję jego sojusznika, kurwa, zgarnąć, ale on ucieka cały czas od nas, nie? Ja próbuję mu pokazać, ej, mamy helikoptery. Będzie fajnie, chodźcie do nas. A on na to mówi, nie, jadę po swojemu. No i patrz, no ucieka przed nami cały czas, no. <laughs> No nie da się. Nie da się z tymi randomami grać. No i patrzcie, dalej ucieka przed nami. Patrzcie, ucieka dalej przed nami. I dalej ucieka przed nami. Ja pierdzielę. No nie da się. Jak helikopterem zaraz wybuchnie, nie? A ten random? Gdzie on jest? Tutaj. Przejedzie do nas czy nie? Wyskoczył, brawo. Ale my tu zaraz zginiemy, albo on zginie. Albo nasz helikopter zginie cały. No bo już się dymi przepotężnie, nie? Od kiedy randomy przestały udawać, że im kurwa zależy? Ktoś ci to wyjaśni? Wydaje mi się, że z dnia na dzień randomy tracą tak IQ. Takie jedno IQ dziennie. Zaczynali z poziomu 80. Aktualnie są na minus 58 tysięcy. Mniej więcej. No come on! Oh no! Oh no! Dobra, gościu musi wylądować. A policjant goni? Tak. No to kłopot. Mam nadzieję, że zaraz szybko zniknie. Bo jak nie, mamy kłopot. Jak nas ponownie znajdą. Jak? Nie znaleźli mnie jeszcze. My już sojuszników także. Dobra, jest git.
You lost them.
Jezus Maria, to jest najbardziej przewalony napad, jaki robiłem.
I'm not one to be premature.
Ale się udało.
I'm not told you.
W końcu. O Jezus Maria. Sztama, sztama. Ile hajsu zarobiłem na tym? Nawet nie wiem, nie? Nawet nie wiem, ile łupu donieśliśmy do końca. O, platynę dostałem, dziękuję ci, gro. Potencjalny łup 3 miliony 600. A ja dostanę 2 miliony... Nie! Nasza ekipa dostanie tyle, a ja z tego 70%, czyli 1,5 miliona.
Elity nie będzie, wychodzi na to. Czemu? Wiem czemu. Lecimy do arkusza. Witam serdecznie w arkuszu. Przesuwamy się w dół, a znajdziemy kolumnę, która zwie się Napad na kasyno. Znaczy, kolumnę znaleźliśmy wcześniej, ale musimy znaleźć wiersz. Czy jak tam to się zwie? Żeby wpisać jedynkę, następnie 570, 570 powiedziałem i 710. A to oznacza, proszę Państwa, że dzień 442 naszej pięknej serii kończymy z wynikiem 241 milionów 252 237 dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.